I co się stało? Gdzie ja jestem? Przecież to nie są granice mojego państwa, a tak w ogóle to gdzie jest Unia Europejska, czemu ja ją nie jestem? Nie podoba mi się to, za dużo pytania, za mało odpowiedzi. Ale ale ale. Gdzie ja jestem, a poza tym czemu mam mniej terenów i czemu Polska jest taka mała? Ale w sumie to dobre, że Francja i Polska jest mała, bo nie jestem ich wasalem, haha. Co się stało? Czemu jestem taki mały i czemu Paryż się ode mnie odłączył? A nieważne. Straciłem tereny. Ale jestem Iberią, muszę zaatakować Maroko, żeby odzyskać tereny. A Jestem na mapie świata. Ha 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 ha. H M M M M. Chyba popłynę do Ameryki. Ale gdzie są moje statki? A dobra, tu są, ale czemu nie ma Gdańska? Zamiast jest jakiś wa, tra, san. Chyba jakieś nowe miasto. Czemu tu nie ma żadnych państw? Ale w sumie to się łączy w całość. Jestem nagle w innym świecie, podejrzewam, że to sprawka Rosji, więc jak jestem w innym świecie, to może tu nie odkryj Ameryki. To ma jakiś sens. Ale odrodzę Stany. O, dziękuję Polsko. Wiesz, co się stało? Do końca jeszcze nie wiem, ale mam podejrzenia. Popłynąłem do Ameryki, żeby z tobą porozmawiać i nagle patrzę, a tu nie ma żadnego państwa, więc cię odrodziłem, ale mam wrażenie. Bo nagle jesteśmy w innym świecie, podejrzewam, że to sprawka Rosji. I moje podejrzenia są takie, że może istnieje wiele różnych światów, tylko że historia toczy się kompletnie inaczej. Na przykład nie mam Gdańska, tylko jakiś Watrasan, mam o wiele mniej terenów, obok mnie jest jakieś ogromne państwo. I w ogóle całą Europa się zmieniła, no i możliwe, że ludzie nie odkryli Ameryki. Aha. H M M. No i co ja mam teraz zrobić? Może zagadam do nie Niemiec, czy chcą sojusz. Puszczam zielone zielone trzy, stawiam na siebie, nie stawiam na kwit, dzwonią mi ludzie, co chcieli tu być, odbieram i zielone daje mi zielone jak gekon sos, mój syn kameleon flof, nowy track, nowy przelot tu Zielone trzy zielone trzy.
Niemcy. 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 Niemcy.
Chcesz sojusz? Okej. Ryczy pod domem mi siedemset koni, jak pytasz o mnie to spytaj o Olix mordo to paliona nie galanonim, jak pytasz jak żyję to I'm living more nowy kontynent, podbijam go statą Lambo zielone mi stoi pod chatą, bo celne strzały inni nie trafią, rozbiłem zielone na to oni by to chcieli, ale mogą tylko.